Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Wyruszył kiedyś tam Abram ze swego Ur Chaldejskiego, bo wierzył, bo wierzył, bo wierzył, że będzie taki czas i usłyszy. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Już czekasz tyle lat, by chociaż raz przeżyć z Bogiem chwilę, bo wierzysz, bo wierzysz, bo wierzysz, że będzie taki czas i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. I wszyscy razem. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Już tracisz życia sens, masz dość świata, ludzi, samego siebie i uwierz, i uwierz, i uwierz, że będzie taki czas i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana Jest. Szukaj Boga wciąż, niech On będzie szansą dla ciebie wielką. I uwierz, i uwierz, i uwierz, że będzie taki czas i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest.
Bardzo serdecznie witamy wśród nas nasze ukochane Radio Fara. Wielkie brawa dla naszego Radia Fara, które dzisiaj dołącza tutaj na naszą drogę pielgrzymią, na nasz odcinek. Cieszymy się z waszej obecności. Przeżyjemy za chwilę kolejną konferencję na tym naszym pielgrzymim szlaku. Będziemy chcieli dzisiaj kolejną tajemnicę naszego Kościoła jako wspólnoty rozważyć. Dziś powiemy sobie o jedności. Pan Bóg wzywa nas w Kościele do jedności i ten temat będziemy chcieli za chwilę rozważyć. Prośmy Ducha Świętego, aby wyciszył nasze serca, aby dał nam zrozumienie, abyśmy mogli przyjąć te słowa, które za chwilę usłyszymy, aby to rozważanie o jedności Kościoła było dla nas umocnieniem. Niech Duch Święty otwiera nasze serca, niech otwiera nasz rozum.
Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich tych, którzy łączą się dzięki Radiu Fara i naszej telewizji Fara w tym naszym dzisiejszym rozważaniu. Chcemy w kolejnej konferencji odkrywać Kościół, wspólnotę, do której należymy, do której przez Chrzest Święty zostaliśmy włączeni. Temat dzisiejszej konferencji, którą rozpoczynamy, to wierzę w jeden Kościół. Chrystus założył jeden Kościół i bardzo pragnął, aby wszyscy ci, którzy do tego Kościoła należą, trwali w tej jedności, aby wszyscy stanowili jedno. Te słowa modlitwy arcykapłańskiej, które słyszymy w wieczerniku, kierowane przez Jezusa do swojego Ojca w niebie, są słowami wielkiej takiej prośby, ale też nadziei na to, że wszyscy ci, którzy należą do Kościoła Świętego, będą właśnie stanowili jedno. W tym dzisiejszym świecie, w którym przyszło nam żyć, widzimy, że o tą jedność czasem jest bardzo trudno. Trudno o jedność między narodami, trudno o jedność nawet w Kościele, trudno o jedność czasem w naszych domach, w naszych rodzinach, czasem patrząc na nasze relacje sąsiedzkie, brakuje czasem tej jedności. I ta modlitwa Chrystusa z wieczernika staje się modlitwą jak bardzo taką potrzebną na dzisiejsze czasy. Dla nas wszystkich, dla każdego z nas. Dla mnie, dla ciebie, bracie i siostro. Modlitwa o jedność. Chciejmy dzisiaj w tej konferencji popatrzeć na to, jak oczami Chrystusa powinien wyglądać ten Kościół, wspólnota ludzi wierzących. O jaką jedność chodzi Chrystusowi. Do jakiej jedności nas powołuje, jakiej jedności pragnie w tej naszej wspólnocie i w nas samych. Wśród czterech przymiotów Kościoła, które idąc na niedzielną mszę świętą, czy na mszę świętą w uroczystość, kiedy odmawiamy w Kościele wierzę w Boga, credo, jednych, jeden z tych przedmiotów, który tam wspominamy, to przymiot jedności. Wyznajemy wspólnie wtedy wiarę w jeden Kościół. Jedność wspólnoty uczniów Chrystusa, jak już wspomniałem, była najgłębszym pragnieniem Pana Jezusa.
Wyraził to pragnienie w czasie ostatniej wieczerzy, kiedy siedział ze swoimi apostołami przy stole w wieczerniku. Kiedy widział ich wszystkich, kiedy znał ich serca, znał ich myśli, wiedział też o tym, że ta jedność będzie wystawiona na próbę, że niejednokrotnie trzeba będzie o tą jedność walczyć, trzeba będzie o nią w jakiś sposób dbać. Dlatego Chrystus w wieczerniku modli się o tą jedność, prosi Ojca, aby stanowili jedno. Ten sens modlitwy Chrystusa pięknie wyjaśnił święty Jan Paweł drugi. Sam Jezus w godzinie swej męki, pisze święty Jan Paweł drugi, modlił się, aby wszyscy stanowili jedno. Ta jedność, którą Pan dał Kościołowi i którą pragnie ogarnąć wszystkich, nie jest czymś mało istotnym, ale stanowi centralny element Jego dzieła. Nie jest też drugorzędnym przymiotem wspólnoty Jego uczniów, ale należy do jej najgłębszej istoty. Bóg pragnie Kościoła, ponieważ brak pragnie jedności. I właśnie w jedności wyraża się cała głębia Jego miłości. Wierzyć w Chrystusa znaczy pragnąć jedności. Pragnąć jedności znaczy pragnąć Kościoła. A pragnąć Kościoła znaczy pragnąć komunii łaski, która odpowiada zamysłowi Ojca, powziętemu przed wszystkimi wiekami, kiedy zapragnął, aby cały Kościół był jedno. Chrystus pragnął tej jedności swojego Kościoła, widząc zagrożenia, widząc podziały, spory, jakie łatwo powstają w ludzkich społecznościach, tym bardziej miał takie właśnie pragnienie, aby właśnie ta jedność była w tym Kościele. Zjednoczony miłością Kościół ma stanowić początek nowej ludzkości. Był przeciwstawieniem wspólnoty ludzkiej podzielonej, skłóconej. I ten pierwotny Kościół, który powstaje na samym początku, jest takim wzorem dla innych w świecie podzielonym, w świecie pełnym złości, w świecie pełnym nienawiści. Wyznawcy Chrystusa jawią się jako ci, którzy właśnie kochają się niepodzielną miłością. Są w stanie zrobić dla siebie wszystko, są w stanie podzielić się ze sobą właśnie tym wszystkim, co mają. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, kiedy mamy piękny opis pierwszej wspólnoty chrześcijańskiej. Wszyscy stanowili jedno. Potrafili oddawać dla siebie nawzajem to, co mieli, każdy skarb swojego życia. A to wszystko brało się z miłości.
Zastanówmy się, co stanowi o jedności Kościoła, co ją tworzy, co ją umacnia, bo skoro my dziś mamy też szukać tej jedności Kościoła, to musimy wiedzieć, jak jej szukać. Co ją tworzy, co umacnia tą jedność? Odpowiedź na te pytania znajdujemy w katechizmie Kościoła katolickiego. Posłuchajmy. Kościół jest jeden ze względu na swoje źródło. Największym wzorem i zasadą tej tajemnicy jest jedność Boga Ojca i Syna w Duchu Świętym, w troistości osób. Kościół jest jeden ze względu na swego założyciela. Syn wcielony, Książę Pokoju, pojednał wszystkich ludzi z Bogiem przez krzyż swój, przywracając wszystkim jedność w jednym ludzie i w jednym ciele. Kościół jest jeden ze względu na swoją duszę. Duch Święty, który mieszka w wierzących i napełnia cały Kościół oraz nim kieruje, jest sprawcą tej dziwnej wspólnoty wiernych i tak dogłębnie zespala w Chrystusie, że jest zasadą jedności Kościoła. Jedność należy więc do istoty Kościoła. Mówiąc o jedności Kościoła, postrzegamy ją przede wszystkim w kategoriach religijnych, świadectwa wiary, a nie w kategoriach społecznych. Chrystus pragnął, aby Jego Kościół był doskonałą wspólnotą wiary, a więc wspólnotą ludzi, którzy wierzą w jednego Boga i wiedzą, w co wierzą, którzy postępują według zasad, które są im znane. I to powoduje, że ta jedność jest między nimi. Ale wiemy, że ta jedność została zraniona. Zraniona grzechem, zraniona ludzką słabością. Chociaż jedność wspólnoty uczniów była gorącym pragnieniem Jezusa oraz dążyli do niej apostołowie, już w pierwszych pokoleniach chrześcijaństwa pojawiły się pierwsze nieporozumienia, pojawiły się pierwsze podziały, pojawiły się nawet rozłamy w tym pierwotnym kościele, który wzrastał. Wspólnota jerozolimska nie bez trudu trwała w komunii. Punktem zapalnym stała się kwestia przyjmowania do kościoła pogan oraz relacja z wiernymi pochodzenia żydowskiego. Słyszymy o tym w dziejach apostolskich. Spory się zdarzały, a apostołowie musieli na nie szybko reagować, by zaprowadzić pokój. I miały one nieraz charakter doktrynalny, dotyczyły rozumienia prawd wiary, dotyczyły obyczajów, tego jak pierwotni chrześcijanie żyli.
Niektóre powstawały na skutek nieopanowanych ambicji, grzechów niektórych członków wspólnoty. Święty Paweł w jednym z listów przestrzegał przed siewcami niezgody. Apostoł widział w budowaniu jedności jedno z najważniejszych zadań wiernych. Pisał: A przeto upominam was, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i by nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, przez ludzi Chloe, że zdarzają się między wami spory. Myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem Pawła, a ja Apollona, ja jestem Kefasa, a ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za was ukrzyżowany? Czyż w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? A więc widzimy w tych słowach świętego Pawła, że ta brak, ten brak jedności jest już wtedy obecny. Ten ludzki czynnik od samego początku powoduje, że ta jedność jest narażona na brak takiego mocnego fundamentu. Już w starożytnym Kościele dochodziło do schizm, do rozłamów, do rozdarcia, do rozszczepienia tej pierwotnej wspólnoty, polegających na odłączeniu się od niego pewnych grup wiernych. Często pojawiały się herezje, a więc głoszenie nauki zupełnie innej od tej, jaką dał pierwotny Kościół, jaką dał Chrystus. Za największe schizmy w Kościele uznaje się schizmę wschodnią, tysiąc pięćset, tysiąc pięćdziesiąty czwarty rok, schizmę zachodnią, wystąpienie Marcina Lutra w tysiąc pięćset siedemnastym roku oraz schizma anglikańska. Po Soborze Watykańskim pierwszym odłączyły się od Kościoła wspólnoty starokatolickie. Wiek dwudziesty przyniósł schizmę sedewakantystów uważających Piusa dwunastego za ostatniego prawowitego papieża. Podział w Kościele trwa. Trudno dzisiaj jednoznacznie wskazać winnych tych podziałów w Kościele oraz wymienić jakieś złożone, wielorakie powody, dla których doszło do utracenia tej pierwotnej jedności. Patrząc na fenomen schizm, możemy łatwo dostrzec uwarunkowania historyczne, polityczne, kulturowe. Czynnik ludzki wpływał na to, że ta jedność bywała burzona. Przed skłóconymi i podzielonymi chrześcijanami stoi teraz zadanie skonfrontowania się z przeszłością i dążenie do tego, aby właśnie to pragnienie Jezusa z wieczernika wypełniło się w życiu.
współczesnego Kościoła. Abyśmy znowu wypełniali to pragnienie Chrystusa, modlącego się, aby wszyscy byli jedno. I trzeba nam dzisiaj próbować dążyć do tej jedności. Chociaż chrześcijanie zostają podzieleni i bardzo często nieufni wobec siebie, Duch Święty nie przestaje wzbudzać w nich pragnienia odbudowania utraconej jedności. Współcześnie rozwija się ruch ekumeniczny, dążowy, dążący do odbudowania jednego Kościoła Chrystusa. Pamiętamy, jak święty Jan Paweł drugi spotykał się z przedstawicielami innych religii, kiedy spotykali się na wspólnej modlitwie. I to był już początek tej drogi, która dzisiaj trwa, którą trzeba budować, drogi do jedności. Ważnym momentem w jego rozwoju było powołanie Światowej Rady Kościołów. Święty Jan dwudziesty trzeci zmienił zdystansowany stosunek do Światowej Rady. Przedstawiciele Rady Kościołów na całym świecie wzięli udział jako goście w Soborze Watykańskim drugim. Kościół zaczął otwierać się na inne religie, właśnie po to, aby szukać wspólnego dobra, aby można było szukać tej prawdziwej jedności. Chcielibyśmy jeszcze popatrzeć na taką naszą osobistą jedność. Na to, jakimi ludźmi jedności jesteśmy my. Każdy z nas ma doświadczenie miłości do swoich najbliższych. I bracia i siostry, wiemy, że ta miłość to jedność, to wspólne patrzenie w przyszłość, to wspólne patrzenie na to, czym żyjemy, to wspólna otwartość na siebie nawzajem. I doświadczając swojego życia, bardzo dobrze wiemy, że ta jedność bardzo często jest poddawana próbie. W sposób szczególny dzisiaj jedność rodziny, jedność w małżeństwie, jedność w relacjach pomiędzy dziećmi, rodzicami. Widzimy, że ten świat, w którym przyszło nam żyć, jest taką areną walki o tą jedność. Dzisiaj, kiedy trwa wojna, prosimy o pokój na świecie, ale prosimy też, prosząc o pokój, prosimy właśnie o jedność. Bardzo ważnym krokiem ku jedności jest dialog, a więc rozmowa. Warto być może pomyśleć, jak bardzo czasem w naszych domach, w naszych rodzinach, we wspólnotach, do których należymy, brakuje tego dialogu, brakuje prawdziwej rozmowy, brakuje otwartości na siebie, brakuje tego, abyśmy nawet dostrzegając jakieś problemy w nas samych, potrafili o nich mówić, potrafili nawzajem sobie je tłumaczyć.
Jak bardzo dziś potrzebne są takie prawdziwe, kształtujące osobowość rozmowy rodziców ze swoimi dziećmi. Jak bardzo ważne są rozmowy o swoim życiu małżonków. Bez takiej rozmowy nie da się tworzyć prawdziwej jedności. Jakimi więc drogami trzeba szukać tej jedności w naszym Kościele? Odwołajmy się tutaj znowu do katechizmu Kościoła katolickiego, który mówi: stała odnowa Kościoła w coraz większej wierności jego powołaniu. Taka odnowa jest mocą ruchu zmierzającego do jedności, nawrócenie serca, by wieść życie w duchu Ewangelii. Co dawało siłę pierwotnemu Kościołowi do tego, aby być jednością? Tą siłę dawało zjednoczenie z Chrystusem. Tą siłę dawała wspólna Eucharystia, jak słyszymy, spotykali się przy łamaniu chleba. Potem przeżywali to spotkanie w miłości agape, ciesząc się wspólnotą ludzi, których szczerze kochali. To droga dla nas, abyśmy i my dziś szukali tej jedności najpierw w sobie, przez zjednoczenie z Panem Bogiem, przez sakrament pokuty, przez modlitwę osobistą, przez adorację Najświętszego Sakramentu. To wszystko po to, aby mieć w sobie siłę, która potem wylewać się będzie z naszego serca i będzie tworzyć tą jedność obok nas. Bo serce przepełnione Bożą miłością, serce przepełnione Bożą obecnością nie pozwoli na niepokoje, nie pozwoli na, nie, na brak jedności, nie pozwoli na kłótnie. I to jest dzisiaj droga dla nas. Abyśmy my, podobnie jak ludzie pierwszych wieków Kościoła, najpierw sali, sami zadbali o tą jedność i pokój z Bogiem w naszych sercach, a to później będzie owocować w naszym codziennym życiu. Prośmy na sam koniec tej naszej dzisiejszej konferencji o taką prawdziwą jedność w nas. Prośmy o to Maryję, która zawsze była matką jedności, szczególnie w wieczerniku, kiedy apostołowie nie do końca wszystko rozumieli, kiedy nie mieli w sobie jeszcze mocy ducha, ona trwała z nimi i prowadziła ich do prawdziwej jedności, co po zesłaniu Ducha Świętego można było zobaczyć w owocach rodzącego się Kościoła.
Maryjo, Matko Jedności, Matko Pokoju, wstawiaj się za nami, prowadź nas na tą drogę jedności, prowadź nas, prowadź Kościół Święty, prowadź cały świat. O to prośmy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta,
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Do Ciebie, Matko, szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad
słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas.